Dzień dobry, moi drodzy. Jakiś taki ciężko dzisiaj psychicznie stan. Jakoś tak bardzo mnie wszystko drażni. Okropnie. Dzisiaj postanowiłam, że pokażę wam, jak zmieniłam troszkę, nawet nie troszkę, to są wszystkie nowe rzeczy, jak zmieniłam styl na to lato. Tak? Czemu nie? Pisaliście, pytaliście kiedyś, już dawno pamiętam, żebym pokazała, co tam mam w szafie i tak dalej. E, zrobiła jakoś, to się jakoś nazywa, jak vlogerzy to robią, looki, coś tam z lookami, szafa, nie wiem. Nie znam się na tym. Po prostu wam pokażę, jakie mam e, fajne ubranka na to lato. O, jeszcze kicham cały czas. O! Tu jest e, sierść, nie wiem, jak ją wyciągnąć stamtąd. Kiciu, tam okulary pod tobą są, muszę je wyjąć. Dasz mi wyjąć okulary? Ej! Dobra, już możesz wracać. I tak, moje, moje pierwsze look, muszę założyć buty. Pierwszy look, moi drodzy. Proszę bardzo, białe buciki, spodnie, które kupiłam, żeby chodzić w domu, ale tak bardzo mi się podobają, że, że w sumie chodzę wszędzie w tych spodniach. Do tego mam takie o okularki, proszę bardzo. Jest bardzo e, rapersko, e, reg, rege, regersko. <laughs> Jakoś tak. Oversize, oversize. I idziemy. Na to można założyć zieloną, um, zieloną kurteczkę. Taką o, taką o wiatrówkę, proszę bardzo, która pięknie się łączy tutaj z zielonym, e, tutaj zielony z białym, no po prostu mm, gitara, gitara. <laughs> Dalej zmieniamy koszulkę. No, na przykład na taką o. To jest taka długa, to jest już bardzo raperska e, koszulka. Proszę bardzo, można zobaczyć z tyłu, jak to wygląda. Białe buciki, jak najbardziej tutaj wszystko nam pasuje. To jest chyba moja najbardziej ulubiona y, koszulka tego lata. Więc będę często w niej chodzić. I to jest chyba najbardziej ulubiony look.
Yeah. No i tutaj można, można założyć na przykład, na przykład o takie okularki, Ray-Bany. O, proszę bardzo, jest bardzo um, stylowo, delikatne okularki. Jest pięknie. Ten look na przykład w tym widzieliście mnie wczoraj, tylko że nie w tych butach, tylko w klapkach. Klapki też jak najbardziej, czemu nie. Shorty szerokie, wysoki stan, koszulka też długa. No i tu możemy na przykład okularki założyć takie ciekawe, niebieskie okularki. Koszulka. Była moja ulubiona, póki nie przyjechała tamta, tamta różowa. Mhm, tamta różowa. Przepiękna. Kolejny look, moi drodzy, nazwijmy to L G B T look. <laughs> Też fajna koszulka, kolorowa. Proszę bardzo, inne szorciki. I okularki, okularki. Myślę, że, że klasik, Ray-Bany tutaj jak najbardziej będą pasować. No, ale całkiem tak wesoło wyszło, tylko że w nogi ciepło. Dobra, zróbmy jeszcze ostatni look. Myślę, że to wygląda zarąbiście. No, to jest super. Tak. Genialnie. Uważam, że to jest genialne. Okularki, Ray-Bany, myślę, że Ray-Bany. Ray-Bany, różowy telefonik. Jest gitara. Jest gitara. No, ten jest zajebisty. Zróbmy głosowanie czy coś, czemu nie? Napiszcie mi w komentarzach, który najbardziej e, look wam się spodobał. Albo który najbardziej się nie spodobał. Albo napiszcie mi, że wyglądam jak gówno i w ogóle wam się nie podoba. <laughs> Um, to tyle. A ogólnie, ogólnie też chciałam powiedzieć, mam strasznie dużo rzeczy, których już nie noszę, przez to, że zmieniam ciągle styl ubrania i tak dalej. Um, rzucam wam link pod filmikiem na mój vinted, gdzie sprzedaję swoje rzeczy. Buciki, nie wiem, jakieś koszulki, swetry i, i, i różne tam rzeczy. Może komuś coś się spodoba. A miejsca brak, miejsca brak, naprawdę. Już się, się wkurzam też na to, że no, no nie ma miejsca, no, no nie ma, za dużo rzeczy już mam. Do zobaczenia niebawem. Dobrze, że nagrywam to, póki tu słońce nie mam. <laughs> No, póki jeszcze to mogę zakładać ubrania.